Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Ripple przejmuje dostawcę usług przechowywania aktywów cyfrowych Standard Custody and Trust. Jeremy Powell apeluje do demokratów o ustawę dotyczącą stablecoinów. Citibank testuje tokenizację funduszy na platformie Avalanche. Bitcoin osiąga kapitalizację przekraczającą jeden bilion dolarów pierwszy raz po dwóch latach. Belgijski regulator ostrzega przed siedemnastoma platformami handlowymi, które okradają użytkowników. Hedera i Simplify rewolucja w zatrudnieniu w branży morskiej za pomocą technologii rozproszonego rejestru. Phantom Wallet osiągnął ponad trzy miliony aktywnych użytkowników dzięki ostatnim airdropom. Nadchodzące odblokowania tokenów w najbliższych tygodniach. Avalanche wprowadza aktualizację w celu ułatwienia bezpiecznej komunikacji na łańcuchach E V M. Na całości artykułów zapraszam na stronę otokrypto kropka p l. Dziękuję również wszystkim za wspieranie finansowo strony OtoKrypto. Pozdrawiam.